No mówię, uczę się, zobaczycie. Źle podchodziłem do tej gry wcześniej. Podchodziłem mindsetem, kurwa, z Hona. I to był mój największy błąd, jaki zrobiłem. Mi to wytłumaczył koleżka, który grał w obie gry. Wypierdalaj od mojej pani moderator, gościu. Pyk.
You have been slain.
No niestety mnie najebali, bo on ma tą tarczę zjebaną. Trudno. Dobrze.
Double kill.
Kurde, tak średnio dobrze, ale dobrze. Dobra, może ja zrobimy wstecz i jeszcze buty kupię.
An enemy has been slain.
Małym krokiem będzie progres. Się powinieneś nowych ludzików testować. No też mi się tak wydaje. I też myślę, że powinienem sobie znaleźć fajną dziewczynę, co ma ze 20 parę lat minimum. I dobrze gra w lolka, żeby być jeszcze lepszym w lola, bo ona mnie będzie wtedy uczyła. <laughs> Ale niestety, myślenie mi nie wychodzi, więc pewnie lipa. Kurwa, jebane talerze rzuca jakiś, kurwa gościu. Nie no, mamy falę za dużą, nie możemy.
You have slain an enemy.
Kurwa, sorry. Ja pierdolę, nie chciałem zabić. Chciałem tylko podbić. Kurwa, ile to damage'u robi? Ja pierdolę, nieźle. To magiczny damage robi, okej. That explains a lot. O kurwa, sorry. Sorry, Karolinka.
An enemy has been slain.
O, na środku też już wygrali. <laughs> Cześć, Lukiernik. To jest na przykład jakoś... Ja nie używam żadnych takich portali pierdolonych, ja nie wchodzę w żadne portale, wszystkie praktycznie powypierdalałem. Mam tylko jeden tam taki kiedyś, gdzieś mam bardzo stare konto, to pewnie kiedyś opierdolę zakupę siana. Co? A tak to ja nie używam tego, stary, kurwa, ja się za dzieciaka no siedziałem na tych fotkach, nie fotkach. Mam jest sztuczne wszystko, wiesz. Nigdy nie byłem na żadnym portalu randkowym. Nie chodzę na takie rzeczy, wy nie chcecie tego pojąć, no nie?
An enemy has been slain.
Nice. Dzięki za heal. No to chodziło, że mi Yumi heala dała. <laughs> Nie ma nikogo na mapie, Karolinka. Cześć Napój, cześć Kamiles. Jest jakie konto na fotce warte? Ze 2, 3, 4 koła?
Nie no, żartuję, nie można takich rzeczy chyba robić, ale nie wiem, może ktoś będzie kiedyś chciał, znajomy, to mu będzie potrzebny tam, wiesz, o co chodzi. Tak już całkiem poważnie mówiąc w tym momencie.
Totally forgot why I'm here.
Wiesz, wiem, kiedyś bardzo dużo jakichś kurwa modelek pisałem i... Jakim chujem? Bo to jest 2000 chyba trzeci rok, ty. No to takim chujem.
It's a fury. It is a song you cannot resist.
Nie wiem, ja tak sobie kiedyś to przeanalizowałem, bo w modelki jakieś pisały, że im zależy, bo to, bo tamto, bo stare konto, to data. Wiesz, o co chodzi?
An enemy has been slain.
Nie wiem, czy sobie ludzie trollowali, czy nie,
Magic.
ale no tak to mniej więcej wiadomości wyglądały. Naprawdę, nie wiem, no im zależy na tym, wiesz, no ludzie różni są. Przepraszam, zabrałem ci kapustę. Ludzie są różni. Nie, no ja żartuję, przecież nie będę takich rzeczy robił, ale niektórzy ludzie mają coś takiego, że po prostu dla nich ma znaczenie wiek konta. Dla mnie na przykład ma znaczenie wiek mojego konta na Steamie, tak? Dla kogoś może mieć na fotce, na nie wiem, na kurwa jakichś innych wynalazkach.
I've been kicked around since I was born. It's all right. It's okay. I'm staying alive.
Nie wiem. Mi kiedyś ex założyła, bo chciała, żebym jej klikał kurwa lajki na zdjęciach. Rozumiecie, kurwa, jaką obsesję ludzie mają na tym punkcie.
I'm offended by how
Ty, gołąbek kurwa przyleciał. Gołąbek przyleciał, nas najebał. Cześć Karol, bo nie mam kamerki, bo się zepsuła. Kurwa, mam... Nie wiem, nieważne zresztą. A będę kupował lustrzankę za parę tych czasu, taką lepszą, więc remont będzie jeszcze robiony, bo przecież pierdolicie, że kurwa żyję w jakimś kurwa mieszkaniu dziwnym.
I don't want a world that's safe.
Trudno. Widzieliście chatę Asmongolda? To sobie zobaczcie, w jakich on warunkach żyje i ma wyjebane, co mu ludzie mówią. O.
Smajtować po takie coś? To nie wiem.
Enemy has been
Wyjebali mi teraz pierdziela.
There's wildness in the bees and the flowers.
Spokojnie, ja mam ucieczki, wszystko mam jeszcze.
Love supposed to hurt.
Jeden za jeden się opłaci. Ja i tak byłem martwy. Cześć, Kwarc. Wiecie co? Czemu Spoki style smutna?
Don't take a lot of words.
Nie smuć się. Lepiej jak mojej mordy nie widzicie paskudnej. Cześć, Pierunie. Kwotę ładną wstaw zamiast kamerki. Żeby mieć ładną fotę, to trzeba być ładnym i ładnie wyglądać. A ja obecnie jestem zajechany jak koń po westernie ze względu na to, że jestem chory. I po prostu nie czuję się komfortowo, pokazując mój kurwa paskudny ryj, kurwa schorowany gównem, rozumiesz? Jakimś, no niestety, no ale jestem przeziębiony. Ja nie używam mikrofali. Co z tym Walheimem, bo Kuba sam sobie nie radzi chyba. Zawsze możesz mu napisać, że możesz z nim pograć i pewnie się zgodzi. Mnie dzisiaj tyle wkurwił, że mógłbym mu co najwyżej kurwa przesolić kurwa zupę. Wiesz, o co chodzi.
Ain't nothing I say should be taken seriously. That's why it's the truth.
Spokojnie, ja mam to jeszcze. Spokojnie, ziomeczku. Idę do Karolinki tam. Dziękuję za zdrówko, dziękuję. Kiedy duo z Guciem? Nie wiem, czy Witek by chciał w ogóle grać ze mną. Ja bym pograł. Już nawet nie mówię, że tyle duo, co trio nawet, kurwa, w Valoranta z Witkiem i z Kamilem. Ale tak jak wiecie, no nasze relacje od jakiegoś czasu nie są wybitne. Można by powiedzieć, że to głównie z mojej winy, bo jestem pierdolnięty, ale no też, wiesz, inne tam akcje się zadziały, w których ja nie jestem winien, no ale ja jestem na tyle, kurwa, wiesz, odważny, że mogę wziąć to na klatę nawet, wiesz, także...
Damn it, Xayoo, where are you?
Chciałem wskakiwać tu. Streamować. Teraz nowe TFT jest, widziałeś? Widziałem? Okej. Może to będę miała co oglądać, jak sama będzie grać. W co będziesz grać? W sensie w PoE. A to ty w PoE grasz? A ile masz lat, koleżanko? <laughs> <laughs> Czemu gracie drafty, a nie flexy? Ty, kurwa, nie wiem, bo jestem głąbem jebanym i zapomniałem, że możemy przecież już kleksy grać. Good call, good call. Ze mnie romantyk, mordeczko, no nie, romantykiem to jestem dopiero w dwie osoby, wiesz, z kimś. Wtedy kolacja, świece, wiesz. Nie, ja nie piję, wiesz. Spokojnie, Bapor, na chillu, na chillu. Cześć, Mr. W. Cześć, Erbik, witam serdecznie. Co tam słychać? Będziesz mi nauczyć grać do Monologist? O proszę, to pomyślimy. Cześć, Wojcik. Cześć, Artur. Odzywam się do ciebie też słodko, ziomeczku. Tylko musisz coś też miłego pisać, to też będę miły dla ciebie. Dlaczego mi tak się... Jaki jest twój firmowy tekst na podryw? Ja nie mam tekstów na podryw. Cześć Madzia, witam serdecznie. Czy będzie miejsce na nexta, Madzia? Musielibyśmy co grę zmieniać, skład. Cześć Mimix, siemaneczko, cześć Usaki. Jak tam streamek, do który dzisiaj zobaczymy. Cześć Daredevil. Ile ja miałem kobiet? Nie miałem żadnej kobiety, ponieważ ja nie traktuję kobiet przedmiotowo. Dla mnie to nie jest, wiesz... Mieć to ja mogę, kurwa, sraczkę. Rozumiesz, o co chodzi, jak kurwa nawpierdalam się jakiegoś syfu. Wbrew temu, co myślicie, jestem naprawdę niesamowicie dobrze wychowany. To, że wiesz, w grach, kurwa, ponosi mnie fantazja, kurwa, to jest inna sprawa. O, widzisz, Madziu, Karolina ci szlocika odda. A Kubusiowi nie chciała oddać, zobacz. Nie no, po prostu będziemy zmieniać skład co gierkę i tyle. Będzie uczciwie. Całkowicie. To to kurwa jest. <laughs> To ty? No nieźle, Madzia. <laughs> Inspektor Gadget. Inspektor Gadget. Go Gadget go. Go Gadget go. Już na tropie jest Inspektor Gadget. Zaraz złapię go. Oglądaliście to? Zajebiste to było. Zajebiste to było. Dobra, oddamy Karolince, że była dobra. Briar, wypierdalasz.
No i tam był ten taki kot. I ten ten Dokuro Bay to był chyba w Yatamanie. Kara Dokuro Bay, a tutaj był taki gość, co miał taki mad napisane na tym i było tylko jego rękę widać, jak uderza zawsze i ten kot się bał. Cześć Dersalku, witam serdecznie. No była fajna. No ja dużo bajek takich oglądałem. Na przykład Czarodziejka Sali. Kojarzycie coś takiego? Jak Czarodziejka Sali i jej brat Kabu? Byli takimi magikami i wiecznie coś odpierdalali. Ja pamiętam chory jak byłem, zawsze to oglądałem. Na Polonii, tak, tak, tak. Cześć Mr. W. O, dobre pytanie, Ken. Dobra, support. Kaziu, no kurde, nie wiem co by tutaj wziąć. Ty wiesz, że ja się w tobie kocham. Hej, ty wiesz, że to poważna rzecz. Wiem co wziąć. Pierwsze lepsze wziąłem, przepraszam, bo zapatrzyłem się. Zajęte w dodatku, dokładnie tak. I co z tym klipem? Już to jest no, to po prostu fajny klip. Jak przeze mnie? Co ty gadasz, ziomeczku? Ja jestem singlem. Jeśli mam być szczery, nawet nie pisze do mnie żadna dziewczyna, która by była chociaż trochę zainteresowana, no nie? Nie wiem, boją się widocznie, albo po prostu moja morda im nie odpowiada, albo chuj wie co, wiesz o co chodzi.
An ally has been slain.
Ale ja to rozumiem, normalna sprawa, wiesz. Fajne kobiety przychodzą, ja nie mówię, że nie, bo są i dobrze wychowane i w ogóle. Więc no faktycznie tutaj masz rację, dobre kobiety przychodzą.
Down. Shut down.
Wiesz, ja jeśli ma być szczery, ja jestem bardzo zadowolony z tego, że takie fajne, fajne kobiety na poziomie tu przychodzą. A nie jakieś takie, wiecie, co od razu jakieś kurwa róbmy to czy tamto, wiecie o co mi chodzi, prawda? I dlatego bardzo się cieszę.
Turret plating will fall soon.
Cześć Gryczek, siema. Cześć Wiczka. Cześć Staszek. Cześć Wiczka, co tam u ciebie? Jak zdrowie? Wszystko w porządku? Wiczka to chyba zakochana. Coraz tak rzadko przychodzi, że nie ma jej nigdzie. <laughs> Gorączk, co ty gadasz? To zdrowie, zdrowie, Wiczka.
An ally has been slain. An enemy has been slain. Double kill.
Ja mam multi, kurwa.
Double kill.
A, najebali cię. No cóż. O.
You have been slain.
Miała braciaka, cholera. Teraz coś trafiłem, kruchy, <laughs> ale nie idzie, widzisz. Wiesz, to ja i tak chcę do ciebie, wiesz, ojciec, pojechać, kurwa. Wiesz, o co chodzi. I tak chcę, i tak chcę.
Turret has been destroyed.
Nie tam, żeby, wiesz, wyrywać kobiety czy coś.
An ally has been slain.
Tylko wiesz. Po prostu do ciebie.
An enemy has been slain. Enemy rampage.
Wiesz, normalnie jest fajny jakiś domek zajebisty. Wynajmę. Myślałem z tym, wiesz. Ale jednak domek to domek chyba, grill, wiesz, tam fajny tego. Bym chyba jednak wolał domek niż kurwa ten. Cześć Janusz, witam serdecznie. Nie no, podobają mi się kobiety, halo. Proszę nie insynuować tutaj kłamstw żadnego rodzaju. Podobają mi się, oczywiście. Nawet nie... O nie, żartowałem!
An enemy is on.
Dobra, możemy poddać, bo tu nic nie zrobimy już. Na EU nagramy.
Czy generuje name'y, to musiałbym Zonego o kurwa ten, o nie wiem, jak to nazwać, kurwa, prawa patentowe zapytać, nie wiem. <laughs> To Zony wymyślił. Kurwa, widziałem liki, ile Zony zarobił na tym generowaniu, ja pierdolę. Ładnie bardzo, no. I nie to, że mu, wiesz, żałuję, broń Boże, fajnie, jako sobie wymyślił ziomuś takie coś i też już myślałem nad czymś wymyślonym. Ile? Nie wiem, gdzieś tam screen lata, bo chyba pokazał? Nie wiem, tak przynajmniej ludzie mówią, ale nie chcę w błąd wprowadzać, po prostu tak na innym streamie widziałem, że mówili, że pokazał i pokazywali coś tam, więc
An enemy has been slain.
generalnie fajnie, bardzo fajnie, że się ludziom powodzi. Ja nigdy ludziom źle nie życzę, no nie?
An enemy has been slain. An ally has been slain.
Mówiąc, no mi źle się też nie powodzi, tak?
Rampage.
Mi źle się też nie powodzi. Od jakiegoś czasu jest fajnie. Ale ja zawsze byłem skromny. Nigdy, kurwa, nie wywyższałem się. Nie lubiłem rozmawiać o tym, ile zarabiam, ile inni zarabiają. Czy chwalić się tam jakiejś bliskiej osobie, wiadomo, że powiesz.
Double kill.
Kurwa! Kurwa, nie mogę trafić się, ale ludki, no.
Shut down.
Cześć Milczku, witam Milczku, siemanko, witałem cię chyba wcześniej, mogłeś nie słyszeć. Cześć, cześć, cześć Vegeta. Vegeta, kurwa. Ty też nie wiem, po co tu przychodzisz. Widziałem, co piszesz na innych streamach na mnie. Bez kitu, jebać tego ludzika, dokładnie tak, Wiczka. Kiedy gry, cześć Bichu, kiedy gry z Tasamirem, to musiałbyś chyba Matiego zapytać, kiedy by chciał grać, ale póki co Mati chyba chory jest, albo się nie czuje najlepiej, albo po prostu ma, nie wiem, nie ma ochoty, bo tak też może być, prawda, wiesz.
Shut down. An enemy has been slain.
Ja to ci powiem, że się czasami zastanawiam, czy pisać do Matiego, bo widzę, że niechętnie mi odpisuje, jeśli mam być szczery, no nie? Widzę, że niechętnie, tak. Nie czuję się komfortowo. Narusza to strefę mojego komfortu. Ogółem.
Enemy killing spree.
O kurwa.
Your turret has been destroyed.
Mam dosyć. Wypchnął mi go z ulti, ty. Przygłup. Pozdrowiony, cześć Fafi. Dziękuję bardzo, ziomuś, za pozdrowioną rzecz. Cześć Remka, siema, siema. Nieźle mi idzie lolek. No słabo mi idzie teraz. No gramy ten. Wiesz, takie drafty. Twitcha pod AP. Nie umiem kajtować, dlatego nie gram tym.
You have been slain.
Nie wiem, niewygodnie mi się kurwa klika tą myszką już. Ta, Lux Smerfetka. Właśnie, żeby iść za ciosem i jeszcze za ratem zapanować. No właśnie, właśnie, kogo wina? <laughs> Ja ci powiedział kogo, ale nie mogę tematów politycznych na streamie poruszać. Co tam stało? Na pewno smerfują, wiesz sobie, patrz. Ej, to jest snajper, nie smerf nawet, pa.
Enemy is unstoppable.
No ja nic nie zrobię, ta Luxa biega za mną, może się zakochała. Cześć Natalia, hejterko. Cześć Panda, siema.
An enemy has been slain. Enemy killing spree.
Ej, właśnie Panda, bo pytałem cię ostatnio i kurczę, nie byłem pewien. A zresztą już nieważne. Cześć Nesik, siemaneczko, co tam słychać? No nie poszła mi gierka, widzowie, przepraszam was bardzo za to, że poniosłem porażkę. I to solidną 0-10. Które piwko dzisiaj? Hubert, ja nie piję piwa, ja nie piję alkoholu. Ja mam jeszcze w lodówce, kurwa, pół, od kurwa, nie wiem, 4 miesięcy, od 5 Jacka Danielsa. Mordzia pytaj. Nie wiem, bo mi się wydaje, czy się nie wydaje, że kojarzę ci od Iwonki. Dobrze mówię, czy nie? Czy mi się popierdolili ludzie? Co u mnie? Cześć, gangsterko Natalko. Teraz już fajnie, bo przyszłaś, będziesz mnie bronić przed Luxą, która mnie po prostu one-shotuje. <laughs> Kiedy streamek z Jackiem Danielsem? Nie wiem, ja nie chcę pić, zrozumcie proszę, nie chcę pić. Ja nie lubię alkoholu, ja naprawdę nie mam takich rzeczy. Dobrze kojarzę. O, proszę, a wiesz może co u niej? Bo ja już dosyć długo czasu nie widziałem i się w sumie tak trochę już zacząłem zastanawiać, czy tam wszystko w porządku u niej. Tam wiesz...
Enemy has been slain. Double kill.
Bo nie widzę jej już od jakiegoś czasu. Odpowiedz. Cześć, I am. A co to zgoda z Nikolem nastąpiła? Byłem wczoraj u niego i słyszałem to niebieskiego. No już dawno. Kurwa, nie! Kurwa mać. Kurwa no. Ty po treningu zmęczona, a co trenujesz?
When they believe you are far,
Ty trenujesz coś? Nie, nie trenuję. A co takiego trenujesz? A masz chociaż ponad 20 lat, Natalko? Bo ja nie wiem, czy ja mogę tą rozmowę z tobą kontynuować. <laughs> Cześć, Rain. Siemaneczko. Wiem, że to na pewno ten. Ja sobie żartuję, ale zobaczcie, że ja umiem sobie pożartować. No wy tego nie czaicie. Kuba Kleja, no jest pierdolnięty. Kończono 18. To do porozmawiania zwykłego bez problemu.
Your team has destroyed a turret.
Przecież... Cześć Sewek, witam serdecznie. Cześć Eksowerk, siemaneczko. A w porządku, Eksowerku. A co u ciebie, ziomeczku? Czy wszystko ok, zdrowy? Bo teraz każdy przychodzi i mówi, że przeziębiony. O, pięknie. Chociaż trafiłem w końcu, kurwa go, patrz. Trafiłem w końcu go dwa razy. <clears throat> Nie, to nie rankedy. Ej, nie ma sensu tego grać, bo oni to będą przedłużać.
You have been slain. Shut down.
A wy specjalnie nie poddajecie. Nie gram już z wami więcej. Żeby nie było potem pretensji. Bo to nie ma sensu. Już od 20 minut chcę poddać, wy nie chcecie tam od 10. No.